Jeszcze przed obejrzeniem materiału zdajemy sobie sprawę, że materiał nie jest w najlepszej jakości audio, ponieważ koledzy Madziulsona są troszkę za cicho, on jest trochę za głośno, ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi wam w obejrzeniu całego materiału i przy... obiecujemy, że w kolejnych materiałach będzie już lepiej. Przepraszamy bardzo i zapraszamy do oglądania.
Witajcie serdecznie, z tej strony Madzik Dzik, szerzej znany publiczności jako Madziulson. Wracam do czynnego nagrywania. Z tym teamem się zgrywamy dopiero, tu na topie gra Kutek, a na bocie gra... A, gram ja na bocie, a w dżungli gra ten Nobszywan, który napieprza łbem w klawiaturę. Ze spraw technicznych jest takie, że to konto jest moje, Madziulsona nie ma. Druga sprawa, Vesuvio, nasz dżungler yy, z teamu tam golfowego, któremu, którego może, któremu możecie kibicować, zrobił konkurs. Więcej będzie w opisie pewnie pod filmikiem. Plus trzecia sprawa, coś, coś było, jak, jak sobie przypomnę, to, to co wam powiem. O w mordę, kurde!
Lol.
To?
No co ja tu mam?
German.
Czarka.
Ja nie chciałem Jarka. Jarka, Jarka.
<laughs>
Kutek to się kameruje. Masz tremę przed twoim pierwszym razem?
Nie jest mój pierwszy raz.
Nie będzie twój pierwszy raz na YouTubach?
Też?
Kutek, Kutek to jest new talent, którego odkryliśmy poprzez nasz konkurs. <laughs> Taki chłopak do kierowania. A w ogóle to się jestem mega zadowolony, bo kilku naszych podopiecznych w Challengerze, znaczy osób, które nas oglądały, pozdrawiam serdecznie, już Challengery ma. No, jestem mega usatysfakcjonowany tym faktem. I to jest dla mnie motywacja, żeby, żeby było tego więcej.
Altary biorę.
A co do konkursu Wezuwie, no to warto, warto.
Jadę, nie będzie.
Nie jest to trudna sprawa, nie musicie grać, motto wymyślić, możecie logo zrobić i, i gitara gra. A więcej info macie, podam, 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 podam.
Schodziła. Chodzi.
Opa, ale farmimy z planem. To będzie taki odcinek, taki ala pogadam sobie. No patrzcie, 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 patrzcie. Ja rzucę mu tarczę chłopakowi, żeby go tam nie... Dobra. Nie. Jak wam idzie?
Bardzo źle.
Jak się bawicie? Dupa, dupa, dupa.
Lulu wciąż nie ma.
Lulu.
O, tutaj są.
Okej.
Nie, poro, nie.
Skąd ty poro wyrwałeś? O, dwóch na topie. Schodzi Jarvan. Jarvan czwarty, gówno warty.
Ja, ja się zaraz będę wracał.
Nie, tak naprawdę to Jarvan czwarty teraz w tym patchu nie jest gówno warty, co nie, Szywan?
Ja się wracam, uważajcie.
Dobry da, damaż ma. To mówił pewien. Hmm, w farmie wygrywam, cieszę się. Choć teraz się skupiam bardziej na gadaniu niż na robieniu czegokolwiek, więc będzie śmiesznie.
Bądź przy tobie.
Spoko. Idę.
Możemy przegrać. <laughs> Ej, Jarvan to raczej słaba kontra na, na Morganę. Bez, wziąłem plusa sobie. Chodź, małpi królu, do nas. Pierwszą chyba zonie złożę, co nie?
Jak on przeżył.
E, idę do ciebie. Tutaj są.
No ale nic nie zrobimy. Możesz brać altar, bierz altar. Ale, ale rzucił sobie chłopak. E, e, e. Ho, ho, ho. W ogóle gramy na kolegę Disa i drugiego kolegę Disa. Będzie ciekawie.
Ja do dżungli naszej spadam.
Jak pewnie wiecie, Disa graliśmy w naszym starym składzie, więc teraz też chyba musi być wygrana. A jak będzie przegrana, to będzie niemiło. W ogóle myślimy nam może jakaś akademię otworzymy, żeby kogoś tutaj przygarnąć, żeby z nami pograł. Tyle osób się marnuje na tych goldach T P. Solo queue, a Twisted Treeline to dwie odmienne kurde sprawy.
Lulu. Nie ma.
Ja sobie, oni sobie. Hmm. Jak idzie, panowie? Powiedzcie coś do kamery.
Pięknie.
Co, co, co to tacy zawstydzeni?
Jarek biegnie za mną. Jarek schodzi.
Lulu. Chodzi też.
Altara będą brać.
A damy im?
Tu są.
No to niech stoją. Fajnie.
No to pusznij to.
Idziemy na... A dobra. Nie.
Ej.
Co ty? Gówno mnie obchodzicie, jak chcę tylko farmić. Mam szósty. Xin ma też szósty, what the fuck.
Jest lepszy od ciebie. Nie, nie zasnajpię jej.
No to Xin był i wszystko widział.
No wiem. Pomogę ci. Oj.
Nie!
Oj.
Padam. A nie, nie padam.
Zapadasz. Jarvan schodzi.
Będą cię gankować.
Kurwa.
Mnie? Nie, no bierze swój altar, a Jarvana nie widzę. On pewnie w krzakach gdzieś siedzi.
Już schodzi.
Na Jarvana. Jarvana na linii chyba. Pierwsza zonia, w ogóle na nich zonia będzie dobra. Bo jak mnie zamknie Jarvan, odpalę ulta i elo. I jeszcze zo zonię sobie odpalę. <laughs> Nic nie zrobię. Patrz, jak w Morganu się łatwo farmi. Pach, plama, idę sobie. Jestem bezpieczny. Nawet mnie, jak mnie gankują, to shield.
Dobra, już możemy farmić. Jarvan będzie słaby w lejcie. Xin także.
Uważaj, od pleców mogą ci.
Ja mam tarczę. To jest tarcza.
Ja się cofam. Muszę mieć itema.
Co, chcesz się bić? Tylko że on łatwo spieprzy nam. Nie ma sensu.
Może nie wie. Przyjdzie tutaj w krzaki i padnie.
Życie nie ma sensu.
Nie, oni chyba wiedzą.
Lulu nie ma.
Dobre info dają i tyle.
O, idą do ciebie w trzech. Nie.
No nic, ulti za flesza, no to nie wiem.
Eee, na topa chyba idą.
Mm, nie idę. Brali tylko ten plusa pewnie, jak był i, i zawinęli. Jak możecie wcześniej info dawajcie, że Lulu nie ma. Choć wiem, że ona jest szybka.
Już, już nie ma.
Wiem, że ona jest szybka, ale...
Poszła gdzieś.
No to jest król dżungli.
Dobra, jest. Chodź na topa.
Face, check, face, check. O. Tylko że jak wejdę, to mnie może Xin zamknąć.
Idzie do ciebie. Ona wie chyba. A nie, dobra. Też to. Chodź w sumie.
Nie. Pół H P ma.
Altara chodźcie.
Bierzcie altara, a Madzi... Bierz altara. O, o, dobra.
Dobra, wszystko w życiu. O lol. Ja myślałem, że to ty.
Ładnie.
O, siema.
Nic nie ma.
Ja biorę plus, y, plus, alta. Ładnie, ładnie.
E, Jarman jest gdzieś.
Gdzieś na bocie.
Xin mnie wepchnął w Lulu z ultem.
A czemu nie? A czemu nie? Powiedz, czemu nie? Nie flejmujcie Tigera mi, bo on potem płacze i jest niefajnie. Mówi, że, że, że jest mu niemiło i tak dalej. A on chciał A P Wayne zagrać, a że tylko runy z, z Mastery czy coś tam zmienił, to nie jego wina. Kopa, kopa, kopa. A i co do dźwięku i tak dalej, no to nie ustawiałem nic, ustawię, obiecuję.
Dobra, cofam się.
Ja też. Mam czapkę, niewidkę. <clears throat> Uważaj, bo nikogo nie ma. Kuteng. W ogóle tu kurna postaci nie mam, ich cholery.
Dobra, mam ulti.
Tutaj są. A ja nic nie mam.
Ja myślę, kiedy masz ulti?
Smite Steel.
Kiedy masz ulti, Szwan?
Uważaj.
dziesięć. Już mam za pięć. Dobra, altara wzięli. Kappa.
Idą na swojego.
Chase'ować ich.
Jarvan tanka. Xin idzie. Nie. Nie wierzę.
Cofnij stamtąd.
Alter nie mamy. Nasze będzie za minutę, mniej więcej.
Pomóc ci?
No.
Dobra, buty sobie sprawię. W ogóle w innym miejscu zamieszkania jestem, ludzie. Wow.
Za jednego kampa będę miał jedenasty. A to jest dużo.
Hmm.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jedenasty ja też w sumie. I nasz altar jest. I schodzi.
Dobra, jedenasty mam.
Ja też.
Altar bierzemy.
Champion.
Ło. Spoko. Lol. War. sto procent.
No na pewno.
Zostałem pięknie zgankowany. Jarvan mnie tak soczyście zgankował.
Poszukujemy dżunglera, pisać na priv.
<laughs>
Poszukuję A P.
Co, we dwójkę chcesz grać z kimś?
No.
Kappa.
Zastąpię cię omadą.
Nie znam typa. Za ile macie ulty? Ulty.
Ja już mam.
To możemy się bijać powoli.
Egzosta też mam.
No ja mam wszystko.
No nie użyłem egzosta w ostatniej walce.
Ja nie mam tylko Ignite'a.
E, są na bocie.
Uważaj.
Hehehe. Ale on śmieszny jest.
Tutaj gdzieś są.
Robią tego chyba, nie? Tego.
Nie, nie zrobią.
Będą schodzili.
Top.
My mamy wszyscy dwunasty, nie jedenasty. Plus jeden. O.
O, nie masz flesza, nie?
Mam.
Padnij, padnij, padnij.
Dobrze.
Yeah. Nie, Lulu. Lulu, dlaczego? I to robisz? Zostaw.
Po co miałem, po co miałem flesza marnować na początku?
Chciałeś.
Co?
Chciałeś, tylko tak się pytałem.
Nie, bo nie chciałem po prostu spalać, ale jak już mnie podstawili pod ścianą, to mówię, dobra. Już i tak ulti wy, wy, wypieprzyłem z samego Jarvana. Żeby nie powiedzieć brzydko. <clears throat> Oh, to ciekawa fajna nazwa teamu. Taka kryptoreklama.
sto golda potrzebuję.
To możesz do mnie wpaść, ale chyba nie.
Nie, jeden tam.
Oni mogą się... A nie, dobra, nie kampią się. Kampią się.
Tutaj jest Xin.
No, chyba tą tarczę schodzi.
Oj, Tarzan wezmę.
Zabiję.
Zobacz. Nie, czego nie zobaczę. Ja muszę mieć mój piękny Tiamat.
Dobra, lecz. Nie będziemy płakać za tobą. Zachodzą. Nie bij się tam.
O.
Wow. No trzeba się wbić teraz.
Dobra. Możesz się wbijać.
Aha.
Nie. Aha. Ripin Pepperoni. Jarvan cię lękuje.
Lulu.
Oj, Szywan, ale ty jesteś zamulony grzybem, naprawdę.
Fuck yeah.
Czemu żeś się cały fight patrzył, jak mnie biją sobie?
No bo nie miałem jak do ciebie przejść.
Nie miałeś albo nie chciałeś. Myślałem, że zainicjujesz walkę na tym altarze. A tak to im oddaliśmy od tak sobie.
Nie, nie miałem jak, nie miałem jak wejść za bardzo.
No jak nie? Wuj... Ej, siema.
Nie, rozproszyli się szybko.
No jak we dwóch stali na altarze.
Później się tak szybko rozproszy będzie.
Nic nie zrobię Jarvanowi.
Altary biorę.
Już jest?
No.
Kappa. Idzie Jarvan.
Nie tak szybko właśnie. Jarvan schodzi. Tutaj jest. Xin też jest chyba.
Czemu mam niższy level od niego? Mimo że mam więcej creepów. Fajno.
Eee, Gangbanga ci robią.
O, leżę. W sumie niepotrzebnie.
Uhu.
Ale dobra.
Uhu, haha. <laughs> O, rip. Ja nawet nie wejdę na to.
Czy Jezus Szywan, ty jesteś tak słaby, że naprawdę nie chce mi się mówić o tym. Po co żeś się wbijał, jak on padał już?
What the fuck?
Aha.
What the fuck? What the fuck? Dobra, to było słabe.
No to nie jest śmieszne, stary. Drugą grę przegrywasz.
Dajwa się nie spodziewałem.
Wbicia jeden versus trzy też się pewnie nie spodziewałeś. Sami widzicie, no, na goldzie gram. Moje staty nie powalają, ale co ten Szywan robi, to żal i ból. Nie grajcie tak nigdy.
Ja się cofam po pasek. Cofnij się, cofnij się.
Dobre ulti. <laughs>
Nie ma ulta, to możemy iść na nie.
O Borka użył.
No.
E, Borka też nie ma, Jarvan.
No dawaj, schodź szybko.
Ale ulta ma. Tak, zostań ją. O.
No dawaj z W, wszystko.
No i są... O dobra, nie ma Lulu.
Nie złapiłem jej chyba. Ale...
Weź Szywan, nic nie mów.
Ja puszuję topa.
Ja ulta wciąż mam.
Ty ją chyba sfleszował.
O, what the fuck?
Lol.
What the fuck? Jak ona tutaj weszła? Widziałeś to?
No z dołu.
Ale ja jej nie widziałem. Ona przez krzak przeszła, ja jej nie widziałem.
Wyłącz tego bola.
Dawaj robimy pająka.
Możemy. Dobra, nie ma już to też. No. Nie mamy w ogóle komunikacji, sorry chłopaki za to, że musicie taką klipę oglądać. Ta gra słabo wygląda, no nie oszukujmy się. Nie będę wam wkręcał, że jest super mega fajna.
Dobra, cofam się.
Bo nie jest. Jest słabo w moim wykonaniu, bynajmniej. Raczej, nie inaczej.
Altara nam chyba wezmą.
Dobra, wbijamy.
O.
No możemy. O kuźwa!
Dobra, Lulu nie ma H P.
Wiecie co ja zrobiłem?
Sfleszowałem, nacisnąłem ulti, a patrzę dwadzieścia sekund cooldownu.
Ja to popuszuję.
Jestem słaby. Blame na Shyvana nieuzasadniony. O, teraz taki atak speed mordeczki. Ej, co kupić teraz? To Morello całe?
Morello się kupuje na początku.
No to co kupić?
Kup Randuina kappa.
Nie, maska działa na nią.
Nie.
No to czym, czym wzmocnię damage jeszcze?
Dobra, możesz kupić te Morello w sumie.
Nie, no Morello bez sensu, maskę złożę. Albo te.
Możesz kupić e, la, e, e, torcza, no.
Latarnie, no. I pot.
Uważaj, sam jesteś.
No jesteś, jesteś sami, mogą cię zajść. No dobra, nie zajdą cię.
Byłeś sam, jesteś sam i będziesz sam. O, what the fuck? Nawet się nie skapnęła prawie.
Wow, dobra.
<laughs> Tylko w ostatnim momencie się na ulta skapnęła.
No bo ja byłem w krzakach, nie?
Jarvana nie ma.
Dobra. Nie ma ulta. To jest...
Ja mam... Ja egzosta nie mam.
Cofkę robię.
No to cofnij Shyvan, bo zaraz kaput będziesz. Trochę kupa, kupiłem tego bota i gówno robimy. Chodźcie gdzieś agresywniej.
Ok.
Bo ja ich zbajtuję na siebie.
Nope.
No są tu, patrz. Bajtować, bajtować ich na, na mnie?
No.
Teraz tutaj jest team.
Bot.
Word.
Najlepsza Riven w mieście. Zbanujcie mu ją na tym turnieju samym. I Wukonga też. Bo ja nie chcę, ja nie chcę go do teamu dodawać, to jest snob. Czym jeszcze grasz? Po, pochwal się. Wygrana jest! Kurwa jest! zero dwa siedem! Dzięki za oglądanie.